Ach, Kuba, możemy obejrzeć coś innego? A nie tylko Transformersy? To już staje się nudne. Nudne? No chyba żartujesz. Zaraz ten jeden przekształci się w robota. Ach, fascynujące, naprawdę. To do mnie. Wreszcie przyszedł, ale duża paczka. Co to takiego? Mój miś. Cześć, misiu, tak długo na ciebie czekałam. Sprawdźmy, czy działa. Działaj, działaj, misiu.
Cześć! Jestem twoim przyjacielem!
Jaki słodziak, super! Nie no, Lenka, zamówiłaś sobie gadającego misia? Tak, to mój przyjaciel. I nie masz się go dotykać, bo jeszcze popsujesz. Nie mam zamiaru. Nie interesuje mnie twój misiek. Chodźmy, misiu, idziemy się napić soczku, a później ci zrobię fryzurę. Ale będzie fajnie, co nie?
Jestem twoim przyjacielem! Pobawimy się?
O, słodziak! No co ona tam robi? Lenka, wychodź już z tej łazienki! Siedzisz już tam z godzinę! Chcę się siku! Nie wytrzymam! No poczekaj, Kuba! Robię misiowi fryzurę! Jeszcze tylko tutaj i będzie ładnie. Jaką fryzurę? On nie ma włosów, to jest zabawka! No chwilunia! Jeszcze tylko umyję mu zęby i wychodzę. Zęby? Ale... A, nieważne. I nie mów, że to jest zabawka. To jest mój przyjaciel. Czy zabawka umiałaby tak?
Jestem twoim przyjacielem! Pobawimy się?
Eee, tak. Zabawka właśnie tak umie. No dobra, to my idziemy spać. Aha, misiu chciałby ci coś powiedzieć. Co takiego?
Jestem twoim przyjacielem! Dobranoc!
O nie, tylko nie to. Ach, ale mi się chce spać. Mam nadzieję, że jutro Lenka już się nie będzie bawić tym miśkiem. Co to?
Chcesz się pobawić?
A, Lenka!
Pooglądamy bajkę?
Co? Nie!
Chcesz być moim przyjacielem?
Nie! Lenka, mam już dość tego miśka. On jest wszędzie i ciągle powtarza: chcę być twoim przyjacielem, pobawimy się. Nieprawda, umie też pooglądamy bajkę i dobranoc. To się musi skończyć, rozumiesz? On był w moim łóżku, w szafie, a nawet w lodówce. Przyzwyczaj się, Kuba. On tu zamieszka na całe nasze życie.
Hej! Pobawimy się?
Ech, muszę coś zrobić, muszę coś wymyślić. Ten misiek zawładnął całą moją przestrzeń życiową. A gdyby tak włożyć mu mikrofon i gadać, co tylko będę chciał? Dobry plan, Kuba. Muszę tylko zdobyć miśka. Uwaga, uwaga, operacja zdobyć misia rozpoczęta. Cześć, misiu. Chcesz ze mną pójść na wycieczkę?
Cześć, pobawimy się?
Cicho, cicho. Tak, pobawimy się, jasne. Ech, mniam, mniam, mniam. No dobra, misiek, zaczynamy. Jutro będziesz całkiem innym miśkiem. Zobaczmy, czy się udało. Jestem miśkiem od Lenki i jestem bardzo denerwujący.
Jestem miśkiem od Lenki i jestem bardzo denerwujący.
Tak, tak, tak! O to chodziło, Kuba. Teraz Lenka będzie robiła to, co misiu jej każe. Jak tam, misiu? Jak ci się spało? Bo mi bardzo dobrze. No dobra, Lenka wstała. Zaczynamy zabawę. Dzień dobry, Lenka. Co? Nauczyłeś się mówić moje imię? Jakie to słodkie! Możesz powtórzyć?
Dzień dobry, Lenka.
O! Muszę powiedzieć to Kubie. To co dziś będziemy robić, misiu? Może się pobawimy lalkami, co ty na to? Mam super Barbie i ubranka do nich, na pewno ci się spodobają.
Nie!
Co?
To znaczy, najpierw zrób śniadanie i zanieś Kubie do łóżka.
Chcesz, żebym zaniosła śniadanie Kubie? Ale na pewno?
Tak, właśnie tak. Przynieś mu ciasteczka i hot doga.
No dobrze, skoro tak chcesz. A w ogóle to przez jedną noc nauczyłeś się tylu słów. To niesamowite. Yy, tak, bo ja jestem bardzo mądrym misiem. Ale to fajne. Kuba, śniadanie idzie. O, Lenka, przyniosłaś mi śniadanie? Nie trzeba było. Ja bym ci go nie przyniosła, ale misiu tak chciał. Widzisz, jak on cię lubi? A ty jesteś dla niego taki niedobry. Ojej, jaki ten misiu jest fajny. Od dzisiaj go będę lubić. Na pewno.
Misiu, teraz czas na oglądanie bajek. Co byś chciał obejrzeć? Na pewno Kopciuszka albo Krainę Lodu. Lubimy takie bajki, prawda? Znowu Kraina Lodu? Ileż można, Lenka, nie dziś. Dzisiaj chcę obejrzeć Pacmana. Pacmana? Na pewno? Chcę obejrzeć Pacmana. Zawsze oglądaliśmy bajki dla dziewczyn, ale skoro chcesz Pacmana... No i fajnie. Hej! O, oglądacie Pacmana? Ekstra! Och, misiu tak chciał, chociaż ja wolałam Kopciuszka. Coraz bardziej lubię tego twojego misia, wiesz, Lenka? To co, misiu? Pooglądaliśmy twojego Pacmana, to teraz może zabawę, którą ja chcę. Lalki! Zaprosimy Barbie na herbatkę, co ty na to?
Lalki są dla dzieci. Chodźmy posprzątać pokój Kuby.
Naprawdę chcesz sprzątać?
Tak, chcę sprzątać.
No dobrze, chodźmy.
Bardzo ładnie, Lenka. Jeszcze poodkurzaj i posprzątaj mi w szafie.
Co? To zajmie cały dzień, a kiedy się pobawimy? Jestem twoim przyjacielem, Lenka. Przyjaciele sobie pomagają. No i z głowy, nie muszę sprzątać pokoju. Cześć, Lenka. Przyszłyśmy zobaczyć tego twojego nowego misia. A, misia, to właśnie on. A co ty robisz? Dlaczego sprzątasz Kubie pokój? Misiu tak chciał, to mój przyjaciel. Ale trochę się zmienił. Kiedyś fajnie się razem bawiliśmy, oglądaliśmy bajki, bawiliśmy się lalkami. A teraz misiu chce tylko sprzątać, robić śniadanie Kubie i oglądać Pacmana. Hmm, coś tu nie gra. Słyszałaś Lenkę? Misiu chce oglądać Pacmana? Jak to możliwe? Masz rację. Kuba musiał przy nim coś majstrować. Lenka, przynieś Kubie lody czekoladowe. Albo nie, truskawkowe. Tak myślałam. Lody? Już się robi, misiu. O nie! Lenka robi wszystko, co Kubuś chce. Kuba musi dostać nauczkę. Nie możemy tego tak zostawić. Też tak myślę. Lenka, posłuchaj. Ten miś to Kuba, nie słuchaj go. Ale jak to? Przecież to mój przyjaciel. To on ci każe przenosić te lody, oglądać Pacmana i inne chłopięce rzeczy. <gasps> Biedny misiu, jak on mógł mu to zrobić? Nie martw się, Lenka. Damy mu nauczkę.
Kuba, pobudka.
Ech, co się dzieje? Która godzina?
Ach, co ty tu robisz? Jak to możliwe, że ty ze mną w ogóle gadasz? To mi się śni, to mi się na pewno śni.
Jestem twoim przyjacielem, Kuba. I nie podoba mi się, jak traktujesz Lenkę.
Co? To jakiś żart, prawda? Lenka, powiedz, że to ty.
Lenka nie ma z tym nic wspólnego.
To co, Kuba? Zostawisz Lenkę w spokoju? Nie wierzę, że to ty! To musi być Lenka! <laughs> To było dobre, Julka. Chyba się dał nabrać. Aha, mam cię! Kuba, oszalałeś? Dlaczego mnie budzisz? Ty, ty spałaś? Nie masz mikrofonu? To nie ty? O czym ty mówisz? On ożył! On naprawdę ożył! Muszę się gdzieś ukryć. Tu mnie nie znajdzie.
I jak, Kuba? Powiesz Lence prawdę?
Kto to, kto to powiedział?
Znajdę cię wszędzie.
Aaaa! Jak ty tam wlazłeś? Masz powiedzieć Lence prawdę. I to teraz! Dobra, powiem, powiem Lence prawdę, tylko zostaw mnie w spokoju, proszę. Już wolałem, jak byłeś grzecznym misiem. <laughs> Chyba wystarczy. Lenka, to ja byłem misiem. To ja kazałem ci robić te wszystkie rzeczy, a teraz twój misiu nie chce mi dać spokoju. Przepraszam, zrób coś. A więc przyznajesz się do wszystkiego? Tak, przyznaję się. Tylko weź ode mnie tego misia. Brawo, Kuba, brawo! Julka i Tola? Mój mikrofon! To wy! Nie mogłyśmy patrzeć, jak rozkazujesz Lence. Musiałyśmy coś zrobić. I dostałeś nauczkę. Ja chcę, żeby mój misiu był taki jak na początku. Lubiłam go.
Jestem twoim przyjacielem. Pobawimy się?
No pewnie, misiu. Nareszcie wróciłeś. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pozdrowionka dla Zosi Lasek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!